Jest to pierwsza runda, y, mamy dwudziestu kilku zawodników, y, startują w czterech klasach. Y, Od klasy najsłabszej stock box, czyli takich skuterów, które są wypakowane ze skrzynki, że tak powiem, bez jakichkolwiek przeróbek, y, do klasy G P jeden, gdzie mamy bardzo mocne skutery, które mają ponad trzysta, prawie po czterysta koni mechanicznych. Promujemy właśnie tutaj też klasy Stock Box, Spark, czyli te, powiedzmy tańsze w takiej przygodzie tej ze sportami motorowodnymi, żeby jak najwięcej ludzi zachęcać, bo sport jest bardzo widowiskowy, jest dużo adrenaliny, jest taka no, moc, emocje. Ile trzeba mieć, żeby zacząć? <laughs> Ciekawe pytanie. Myślę, że kilkadziesiąt tysięcy na sam początek wystarczy. Tak jak mówię, skutery Spark, niedrogie, patrząc na ceny skuterów oczywiście, tak? Ale, ale patrząc na ceny skuterów niedrogie i to już wystarczy, żeby zacząć.